Today, we celebrate the anniversary of the Platform Unification Directives. For years, they have given us their songs, their labor, their dreams. In exchange, we have taken our tribute, our profits, our control. This power is ours and ours alone. We shall prevail.
Witam wszystkich w, witam wszystkich w Fortnite i przechodzimy do sklepu. Dostałem fałdolce i ja wiem z czego. Dostałem fałdolce. Przez to, że kupiłem trzydzieści dni temu, kupiłem fałdolce i dostałem dwadzieścia procent tych, co kupiłem. No, kupiłem sobie tego skina. No, i wiecie. A dzisiaj ze mną będzie... Tylko go zaproszę. A dzisiaj ze mną je, będzie PioTreX. Albo ja przyjmę.
Dzień dobry!
No. Jest ze mną PioTreX. Za...
No to ja.
Muszę go wyciszyć, bo będzie go słyszeć podwójnie i no wiecie. A dzisiaj... Nie wiem. No.
Dzisiaj gramy zwykłe mecze.
No dzisiaj zagramy tam z kilka meczy. Dwa, trzy, dwa jeżeli zrobimy wina, albo będziemy mieli dwudzieste piąte miejsce w pierwszym meczu. A trzy jak będziemy mieli pięćdziesiąte miejsce w...
Jak napiszecie hashtag freefortnite w komentarzu, to dostanie...
To przytnę wam serduszko chyba.
Dokładnie.
No przytnę, a można nie, nieskończoność przycinać serduszek.
Tak.
No, ale nie przytnę na samą górę. Trzeba się uwolnić od jabłuszka i...
I pana Gogla.
I... no. Intro było dobre!
Tak.
No, było dobre intro.
Zmontowane dobrze.
No, dobrze zmontowane.
No, więc możemy zaczynać. Tylko trzeba poczekać.
Bo mamy wczytywanie.
No, wow. No. To będziemy czekać. No, dobra, mnie już dobrało. Nie wiem jak. Dobra, go też dobrało. Polecam wbić na Piotreksa kanał. E, i, I tego pod tamtym filmem nie polecam. E, ten, bo był tam taki gościu, co napisał pod moim najnowszym filmem, ale teraz już nie, na, nie pod tym, tylko pod tamtym. Napisał, ale ja, ale ja zrobiłem tak, żeby on nie mógł już pisać pod moimi filmami. Ale jakbyście dali mu suba, to bez sensu, bo on jest, on ma tylko kanał po suby. No ale to można potwierdzić.
No,
Kupiłem sobie... Kupiłem sobie tą. Wiecie?
to w ogóle są twoje pierwsze bombowe barwy.
No wow.
Dobra, ale jest tam typy tam chyba daleko, nie?
No. Ja mam lagi, to sorry za taką jakość. Mam lagi. Chyba że wy po prostu macie słabą jakość ustawioną. To chyba będzie szybki mecz. Nie, ja go nie zabiję.
On ma broń, on ma broń, on ma broń. I tam masz niby... O,
Dobra, pięćdziesiąte miejsce równo. To będą jednak trzy mecze. Znaczy jakby było dwudzieste piąte miejsce, to zabił człowieka i jednocześnie zabijając wszystkie wabiki. I teraz on się było... Przestań się śmiać!
jak świnia.
Świnia jakaś. Jakaś świnia. No. To kolejna runda. Ta była super szybka. Jeżeli tak będzie cały czas szybkie, to aż będzie czwarta runda. Bo to chyba trwało kilka sekund. Dobra, nie wiem, pewnie minutę, dwie minuty. W tym czyty- z tym czytywaniem. Intro się nie liczyło. Od razu mówię, że jak chcecie, to mo- mogliście no, intro sobie przewinąć.
Ale nie widzieliście, o co mi Chodziło.
No. Jak nie wiecie, to sobie... No znowu mam lagi. Jak nie wiecie, to tam, gdzie były te napisy, to sobie zatrzymajcie i sobie przeczytajcie. To wtedy będziecie wiedzieć.
No chyba, że tu są dwulatki, które nie umią czytać.
No to wtedy to nie. Ale też nie chcę obrażać widzów. Jak to są starsi, którzy umią czytać. No.
I to nie władzę.
Hashtag freefortnite. I też hashtag zostań w domu.
No.
Ale nie musicie tego pisać. Bo po prostu nie musicie tego pisać, bo tak. Ten sezon już trwa kilka, aż dziewięć tygodni i się już mi nudzi. Najlepsze, co było w tym sezonie, to były samochody.
Ile pieniędzy? Nie, nie, no. No nie.
Rekiny były najgorsze. Bo pamiętam...
No nie, no typek tu leci.
No.
Co to?
Helikopter.
Co było? O, dawajcie jakąś broń. Dzięki. No mnie typek nalała.
Lagi.
Ja słyszę Junker.
No a ja też. Dobra, leży. Pomagier.
Wcale.
Jak na razie nam dobrze idzie.
No, dosyć.
A jakbyście chcieli... Właśnie, a niektórzy mogą... Jeżeli nie dostaliście jeszcze fałdolców, a wiecie, że kupiliście fałdolce,
To możecie jeszcze poczekać do siódmego, znaczy do ten, do siedemnastego.
to wtedy wam na, to będziecie mieli na pewno już te fałdolce. Jeżeli, jeżeli wiecie, że, ma, że kupiliście.
Przez ostatnie trzydzieści dni.
No, więc... Jak, i ja z PioTreXem myśleliśmy na początek, że to, że to chodzi...
Ja się
No. Dobijam Tomiganem.
Jestem Uciekam, bo ja wiem, wiem jakiego oni mają P M A.
No, najlepszego w grze. I jeszcze fioletowego, to wiesz. Nie fioletowego najlepszego, tylko fioletowo. Uważa, że...
O tak.
B. No. Tam oni walczą, a ty na luziku sobie chodzisz. Znaczy nie na luziku bym powiedział. Ale mogę przyznać, że tak... I oni tutaj mają Tomigana, Gaplera, wszystko. Jak zniknie karta, to znaczy, że to jest dłuższe niż minuta. Ten mecz. Jak zniknie mi karta. Karta restartu wygasa za...
Nawet nie chce mi się powiedzieć, że to ludzie są.
No.
A poza tym...
Poza tym trzydzieści subów specjal polecam. Bo tam, znaczy spec odcinek z nowego, z nowej gry na kanale. PioTreX bardzo dobrze wie z jakiej, ale nie powie. No. Tylko szkoda, że plecak nie masz czerwonego. No i od razu. Bam.
Aha, ktoś się tu zdziwił. No co?
A i nie pisz...
I nie wiesz, że ja tu mogę rozwalić?
Nie piszcie w komentarzach, czemu ja mam e, Piotrek pseudonim Nexe.
Jak ktoś zgadnie, to...
To nie wiem.
To mu odpiszę brawo. Ja.
No a ty odpiszesz mu. Bo to jest trudny temat. Z tym czemu go mam Nexe pseudonim.
Dobra, masz to przejebane typku. Ale ty uciekł? Nie, to co innego.
I teraz zostajesz heada i, i będzie koniec.
Ja tobie easy.
O Jezus!
No tutaj.
On będzie chyba leczył.
Dobrze mu tak. Ja nienawidzę tej muzyki na władzach.
No co to ma być? Nie, no zostałem za... No trzy H P mu zostawiłem. Ostatnio koci.
Tomigon Lujki, trzeci meczyk. I chyba będzie ten czwarty meczyk. Tak mi się zdaje.
Nie no, trzy wystarczy.
No, ale teraz po...
I tak już będzie dwadzieścia minut.
No, może polecimy na jakąś bezludną...
Nie, dawaj na koci.
Dobra, na koci. Ale co bierze kto, bo... O nie!
A jaki debil.
Mógł skoczyć... Mógł skoczyć przecież do krzaka.
De, taki debil jak ten David, co pod Artura filmem pisał.
No, nawet... Nawet ja jak napisał Piotrek pod jego najnowszym odcinkiem, ja odpisałem, że on jest D. Każdy wie. Jeżeli to oglądasz, to bardzo chętnie możesz mnie odsubować. Ja i tak będę nagrywał filmy.
O Jezu, jeden sub na minusie. O nie! Zginiemy wszyscy. On tak sobie myśli, jak straci suba.
I właśnie stracił.
Dwa.
Dwa. Więc...
No on już na pewno już nie żyje od dwóch godzin.
Ja z tego mam bekę. On, on napisał... Ym, on napi...
Cześć! Dałem ci suba i lajka pod filmem. Liczę na to samo u mnie na kanale.
To jest taki holm tam bija i pisze coś dziwnego.
No może chodź tu.
A, okej. Jakaś dziwna mużyczka. Zostawmy tą mużyczkę. Takie ti ti ti. Jak nie, ja nie lubię likwidować na fortylli, bo ja fortylia... Wiesz co? Bym ci oddał, wiesz ile leveli? Bo levele mi są niepotrzebne. Bym ci oddał tak do jedenaście, bo wtedy bym stracił całą tą dziewczynę.
pięćdziesiąt jeden. A, no tak.
Bym ci oddał jedenaście, bo mi są niepotrzebne.
No to tysiąc lecz.
A ty byś miał sto dziewięćdziesiąt.
Nie. Dobra, lecę jeden.
Cześć! Dobiję cię, do widzenia!
Dzięki. Artur, chodź. No nie, straciłem H.
A masz broń.
Jestem, jestem ciekawy, że, jestem ciekawy, czy on się tego spodziewał, czy nie. A po pierwsze, jakby to z,
Aha, odbity przez auto. Nie no, ja się zastanawiam, czemu auto, a typek mi tu wyskakuje z bronią. Tutaj, tutaj.
z bronią palną. W sumie, w sumie...
No ja pierdzielę, dostaję od pistoletu gdzieś na daleko. Ja stąd idę, jak coś na dół. Mam jeden H P. Strefa leży.
Po tobie.
Przeszukaj go.
Przeszukuję.
Jego teammate idzie.
Dobra, nie, gościu, muszę to zrobić.
Leczenie. No nie ma leczenia. Bieraj pompę, bierz pompę, bierz pompę.
Okej. A czemu ja?
No bo ja mam takie jeden H P.
A, okej, rozumiem.
Małbym, miałbym...
A, czemu, a, że leczenia nie było i dlatego mówiłeś leczenie, leczenie.
Tak, no. Ja się tu beczkami leczę.
Rozumiem.
Leczę.
Wiem.
Nawet na ciebie nie czekam, bo tutaj typy gdzieś są, znaczy jego kolega.
Wiem, wiem, wiem. A po pierwsze masz mniej H P.
O, pompa, dobra.
No i teraz jesteśmy kwita, bo mam taką samą pompę. Ja będę... O Jezu, gościu.
Typek. Dobra, on idzie w górę.
Góra, dół, góra, dół.
On pójdzie po kartę.
Kartę medali. Jak nic.
Poczekaj, typek tu idzie. Apteczka.
Gościu tu jest.
No.
Chcesz, mogę rzucić ci tą apteczkę. Ja mogę się zryzykować.
No jak się, jak się uda? Dobra, idzie tu gdzieś.
Jest tu. Ej, ale proszę mi nie spamić tutaj zemki.
Ty się uleczę jaką, bo masz, o, ty masz mniej H P jak to obecnie.
Gościu!
Bo będziesz miał jeden H P mniej.
Co ja?
No.
Ale nie musisz mi dawać apteczki.
A to ja i tak jeszcze pójdę uleczyć beczkami, to się
Okej, rozumiem.
Robię sobie sztuce.
Teraz to pewnie się rybki nie dropią z tego, z tego bagna. Ale kiedyś było takie wielkie szanse, żeby dropił z bagna. Po siorborówkę możemy pójść.
Nie opłaca się.
Nie opłaca? Masz tutaj.
Chodź, ja mam pompę.
Okej. I bo gościu tu.
No właśnie widzę.
Mhm.
Jestem dwadzieścia osiem.
Ja. To sobie poobserwujemy.
O, dzięki za dziesięć H P. Dostałam od niego dziesięć H P.
No.
Bo wrzucił poduszkę i zniszczyła to.
Ogólnie to będzie już seria krótszych odcinków, a nie czterdziestominutowych.
Nie, no, typek mi wali wszystko z tej pompy, a ja nic mu nie umiem trafić.
No bo to jest ładowana.
Nie, to jest ta piłka.
Znaczy szybka, szybka, szybka. No. To. Bez końcowego intra, bo jeszcze nie mam. Albo sam odpalę. Nie wiem. Ale mam po... Dobra, odpalę. I ja poczekam na bardzo dobrą chwilę.
We celebrate the anniversary of the Platform Unification Directives. For years they have given us their songs, their labor, their dreams. In exchange, we have taken our tribute, our profits, our control. This power is ours and ours alone. We shall prevail.